Cześć moi drodzy, słuchajcie, na samym wstępie chciałem powiedzieć, że to jest pierwszy materiał tego typu, takie gierki z widzami. Yy, szczerze nie wiedziałem na początku, jak to ma wyglądać, miałem taki ogólny zarys, ale ogólnie jak to powinno wyjść w praktyce, wydaje mi się, że poszło ok. Także jeśli macie też jakieś sugestie, co można byłoby zmienić, co można byłoby dodać, jeśli macie też pomysły na jakieś kolejne odcinki, kolejne challenge, wyzwania do tych filmików, to piszcie w komentarzach. No i jeśli chcielibyście więcej takich gierek z widzami, to dajcie znać, zostawiając łapkę w górę pod tym filmem. A też to jest takie, można powiedzieć, moje pierwsze podejście, ponieważ dużo widzów właśnie pytało się, czy będą jakieś kiedyś gierki z widzami. No i to jest, że tak powiem, taka moja odpowiedź na ten temat. Jeśli fajnie się to przyjmie, no to wydaje mi się, że możemy z tego zrobić jakąś krótką bądź długą serię, w zależności od tego, jak wy będziecie chcieli takie filmiki oglądać. Ogólnie meczek wyszedł całkiem zabawny, był spoko, można było naprawdę w niektórych momentach polać się ze śmiechu.
Masz, amo nie masz.
Nie.
<laughs>
Ja.
Tak blisko, tak blisko.
Czekałem na to, aż zacznie ładować. Ale przede wszystkim chcę, żeby wam się to dobrze oglądało, ponieważ jeśli wam się to dobrze ogląda, no to mi się wtedy będzie dobrze to nagrywało i będę wiedział, że nagrywam coś, co chcecie, co lubicie oglądać i no, no macie też tak jakby fan z tego. Także wszelkie sugestie do kolejnych challenge'ów piszcie w komentarzach, chętnie rozważę wszystkie propozycje. No i też jednemu z was może umilę dzień, będzie taki typowo made my day, gdzie wezmę akurat taki challenge właśnie od konkretnego widza. Także z mojej strony to tyle, sorki za taki dosyć długi wstęp, ale tak wyjaśnienie wydaje mi się, że wam się należy, takie wprowadzające, taki prolog. Dobra, lecę, trzymajcie się i życzę wam oczywiście miłego oglądania. Cześć witam wszystkich, ja jestem Forever i tutaj mamy gierkę z widzami, jak prosiliście, tak jest. Zaczynamy tutaj z nożówką, ale najpierw przywitamy się Duszek pierwszy, Zwisu,
Siema.
Cześć.
Rabbit, Michu
Dzień dobry.
Siema.
i Olaf.
Siema.
Jak widać, jak widać gram tutaj z wallhackiem, mam tysiąc H P i taka będzie, że tak powiem, aż do szesnastej rundki. No i zobaczymy tutaj, dajcie, dajcie mi, dajcie mi, dajcie, <laughs> tak.
Już nawalamy się?
Dobra, bo miałem powiedzieć, że dacie mi dokończyć, ale widzę, że tutaj napieracie. O kurde, nie tak sobie to wyobrażałem.
O kurde.
Minus dwieście. Nice.
Kurde.
Nice.
Super.
Zaczynam po terę, czy co to?
A jak wolicie? Dobra, to co? Gdzie idziecie? Kto, kto co kryje?
O, pójdź B.
<laughs>
Idę bo.
No dobra, zaraz zobaczę, jak to pójdzie B.
Pójdźcie jeden mit.
<laughs> Najlepiej grać dwa jeden dwa.
Albo się spakować.
Albo, albo. Nie wiem, tam w tym oknie...
Pistolka będzie najtrudniejsza.
W tym oknie to to nie, nie stój tam.
Na B.
B, B, B.
Ja od shorta zrobię.
Ojej.
No pistolka jeszcze tyle H P i z Kelwarem to jest nie do rozegrania. W razie czego podpowiem wam, że mam ponad dziewięćset H P.
Ha.
To jest strzeliłem skrzynkę, wydawało mi się, że to powinien być skan.
A z konekta możesz wejść?
O kurde, ty... A, już wiem, o co chodzi. Zapomniałem wpisać na tysiąc H P. <laughs> Dobra. Macie rundkę w prezencie. Dobra, lecim. O kurde, prawie cię zabiłem.
Już wyszedł.
To chyba tak.
Ale
Znajdujcie.
Robię plecy, robię plecy.
Flash. Sorry.
Zapominam, że on się...
Się.
Zapominam, że wszystko słyszy.
Ojej. Jeszcze jest to.
Bo... Ale ma dużo H P ma.
O kurde. Chodź tu.
Dawaj go.
Nice.
Dobra.
Ja na gefa nie zdążę podnieść. Jasny gwint.
Tam idzie. Dostał. Ale go.
dwieście sześćdziesiąt pięć.
To, to jest zbyt... To weź po okno patrz może. <laughs> O Jezu, ale to jest...
Na B poszedł.
Mówisz?
No.
No.
Jezu, kto, kto, kto,
Shiftowanie to trochę bez sensu, wiesz?
B.
kto Zeusa kupił? Właśnie, ciekawe ile Zeus zabiera H P.
Ja bym rewolwera ustawił, bo on trzysta w głowę zabiera.
Dostanie?
On tu idzie przez smoka.
<laughs> Właśnie chciałem ci mówić, wiesz, że ja wszystko widzę.
A, czterysta dwa dostał.
W sumie naj, najlepiej to chyba działają te y, flesze na mnie.
No teraz będzie łatwiej.
Minus sześćdziesiąt dwa.
W sumie.
Autokompa.
Właśnie, jestem ślepy, już nic nie widzę.
To jest cofnie.
Dżungla.
No.
Ty tam na rampie siedzisz, dobra. Ty widzę, że jesteś, już wracasz na B. Okej, to A jest czyste. A skąd właśnie pomysł, że nie mam je na A?
Jest na B, kuchnia. Okno.
Exit.
Minus pięćdziesiąt cztery. Nie,
I też mam jeden pomysł.
nie chodzi na szybcie, on ci widzi.
Tam.
I też ja chyba też nie będę chodził na shifcie, tylko będę na pewnej, żebyście mnie słyszeli.
On jest człowiek.
Dostał z cztery hity w głowę.
O kurde.
Dobra, ja to go. No dawaj, dawaj go.
Nie!
Sorry,
Raczej.
Rabbit tam wali. Duszek się poświęcił. Nie, ale te flesze to są O P, kurde. Tu nawet wallhack nie pomaga. Kurde, ile ich tam ciśnie na to A.
To jest mit.
Kurde, jak to, te flesze rzucają. A nie lepiej po C T sobie zostawić te flesze, jak już będę gdzieś wchodził? Taki mały tip. Bo wrzuciliście wszystko, wrzuciliście wszystko na ten, na, na rampę, ja już wiesz, jestem na, na B.
jest na B faktycznie. No nie wierzę, nie? Minus dwieście jedenaście.
Jest bardzo szczery.
No.
Od boku lewo.
Kurde, bez kewa to ja nie, nie mogę w ogóle. Zapomniałem, że kevlara nie mam. I tak trzącha mną jak szatan.
A to takie coś.
Robiutko. Ja teraz też mam tam krok.
Ojej, nic nie dostał.
A najdy też są trochę. A dobra, to jest.
Smoke nie działa.
O.
No jest ciężko.
No fakt, mu muszę po tym terro ugrać, bo po co, po co to będziecie <laughs> report? Ale wie, wiecie co, jak oglądam ty, ty, oglądałem tyle tych Overwatchów, tyle tych filmów nagrałem i teraz jak ja walę przez smoka, to wiecie, jak ja się kurde źle z tym czuję?
O, trochę lipa.
No.
No tak perfidny nie musisz być.
Nie, nienawidzę, nienawidzę cheaterów, ale wiesz, kurde. No chodźcie na B, ja tutaj B idę na pełnej na nożu.
Ale content musi być.
Ty, te, ty Andera to ty na shifcie nie? Daj, szybciej, szybciej. O, ładnie po schodach zasuwasz. Cofaj, cofaj, cofaj na B.
Dobra, lecę, lecę.
Ty siebie...
Wszyscy razem jesteśmy już. Tak.
No.
Rabit, Rabit siebie nie oślepiaj.
Jeden po kolei, razem.
A to nie mówił też.
Nie,
Boże.
Idź stąd, stąd.
Ma minus pięćset.
Jezu.
Ja mu zadałem minus pięćset.
trzysta czterdzieści trzy H P.
No.
Jak kewa, kewa mi zbijacie do zera, to ja już po prostu mam pełne gacie.
fuck.
Jest awatar.
Aj, poszedł tam jest minus sześćdziesiąt.
Jest pięćdziesiąt.
O kurde.
Dobrze, dostał głowę. Ma mało. Nie tu pomóż. On widzi przez smoka, on widzi przez smoka.
<laughs> I to przypominanie za każdym razem.
Wiesz, Negewa.
<laughs> Uciekaj. To, to jeszcze minuta.
Ale akcja.
Nie no, to się polać może ze śmiechu. Chodź na A. Szybko.
Ale to aż tak mocno widzisz?
No chodź na A. No.
Chłop panika już.
Widzę, że już w kuchni do B, już na C T jest. Macha nożem.
Wyciągnij Negewa.
No.
Ty, jakiegoś laga złapałem. Strzeliłem ci przed twarzą, a do, dostałeś głowę.
O. Maloła, dawaj.
Aj.
Masz. Podnieś sobie kałacha.
Negew też.
Teraz zobaczymy jak awka. Dobra, ostatnia rundka.
O kurwa.
Awkę ma.
Flashuję.
Przeszedł.
Aj, nic nie dostał.
A.
Jak się krył z tym skanem. Do ostatniej chwili.
G H, G H, G H. Dobra, teraz który ma, który ma H P? Jezu, ja nic nie widzę stąd. A co to za noklipy?
<laughs> Wszystko
No.
Nie, nie, no, no.
klipa.
Co to za noklipy tutaj ten?
E, Michu.
Nie mogę, nie mogę wchodzić.
<laughs> Będzie lato, dobra, to jednego mam mniej.
Weź drop klipa.
A czekajcie, chyba H P nie wpisałem.
Pakę.
A tu co to jest?
Paka, szybko plantuj.
Dobra, obicie mnie trochę. O Jezu, mówiłem trochę.
No.
<laughs> Dobra.
Plecami też widzisz, czy nie?
Musiałem sobie H P wpisać i miałem siedemdziesiąt tylko. Jezu.
Zero litości, zero litości.
No, no fear.
Dość.
Z dualami. Dobra, tak pogrywacie? Dobra. No zapamiętam.
Forek, powiedz mi, jak to na ćpanie działa?
Na razie jestem czysty. O kurde.
Tak. Tak jest.
Jest na rampie. Ojej.
Człowieku.
O kurde.
Boże. Na jednym się zabijacie. Kurde, ty no, zaraz przegram to.
No, chyba jednak będzie bez kar.
Naćpanów. Z tym no... Dawaj, dawaj. Jeszcze jedną rundę.
Nie da się.
A, to może usunięte jest zaraz.
Działa.
Jaki raz. Minus sto rampa.
Jezu, to decoy. Dobra, lecę.
Kurde, dawno nie widziałem, żeby kogoś decoy nabrał.
<laughs> Nie, powiem ci, że teraz głowę sobie przekrzywiam na tym.
Obity mega.
Jezu, ciężko. Kurde, to naćpanie jest przegięte. I nic nie widziałem na flashu.
Ładnie.
Nieźle. Nie z tym naćpaniem to jest <laughs> ciężko się gra. A, patrzcie jak to się kurde.
Jeszcze masz to naćpanie?
Nie?
Już nie, no to git.
Side. Side.
Bo
Dobra, znalazłem swoje powołanie, dobra broń. <laughs>
Kurde, dostał minus dwieście.
O kurde.
O, co to było?
Weź to, grawitacja.
Kurde.
Jezu. Wydawało mi się, że nie, nie, nie trafiłem chyba nic w locie.
Kurde. Drewno jest.
on mnie widzi. On mnie widzi. Pomocy.
Uciekaj.
Wyjdziemy.
No, nie ma jak to fejkować.
Jest kuchnia.
Grając na wallhacka.
A kto tam idzie?
Nie.
Jaki <laughs> samotny, jak ucieka.
Konektor.
Konek, konek.
Właśnie on idzie z bombą tam.
Rozgryzł nas.
Konektor.
<laughs> Fejkowanie, no. Na wallhacku.
<laughs> Się ratują wszystkim.
Polek, mogę cię jeszcze uderzyć.
Obity. trzydzieści H P.
Dostał chyba z Digla.
No,
Halo, Negev by. Negewy miały być.
To jest standard, standard.
Żuję.
Będzie ciężko będzie.
Bić go, bić go!
Dawać go, dawać go.
O nie!
No, go, go, dobrze.
A, czekaj, nie!
Ładnie.
Jezu, zabrało, zabrakło ammo. Jak wychodzicie w pięciu, to macie przewagę, kurde, bo ammo się kończy.
Skarżę się dostajesz.
Kurde, bardzo wyrównana walka.
No powiem wam, że fajnie się gra. Fajnie się gierczy. Fajnie się <clears throat> w tyłek obrywa.
Nie jest źle, nie jest źle.
Chodźcie tutaj na, na to, a co?
Zaraz.
Kto? I teraz wysuwa się na, na, na prowadzenie. Skacze tutaj, jest mino, mino schody, rzuca flesze na B. Pozostała piątka, za, znaczy czwórka za nim, ale wszyscy biegną, nawet nie patrzą się w plecy, że ja tutaj wychodzę, ale dobra, spoko, biegną, niech...
Raz, raz.
Nie troluj.
Jaki trollu. No mówię, że biegnę w plecy, jaki trollu. O kurde.
Ładnie.
Nice.
Porobione.
No te negewy, jest. Dobra, też będę wiedział, jaką broń zbanować na kolejną grę. <laughs> Się opłacają.
P dziewięćdziesiąt albo Bizon.
No.
Nawet.
Jest y, ten schody.
Tak, schody, schody, tak.
Plantujcie.
Nic nie widziałem.
No.
O kurde, nie, nie, nie. Nie zdążyłem przeładować.
Aj.
Jesus.
Było blisko.
Ty no kurde, jadą mi to równo, niemiłosiernie.
Na.
Spalił.
Chodźcie B, biegnijcie.
Dobra, szybko.
Dobra.
Ja na pełnej. Czysty.
O kurde. Konektor.
Schody jest. On nie ma.
On, ta, on, on trochę od boa dostał, ale nie dużo.
Teraz...
Jest, tam, ten.
Paka short. To nie, nie.
A to kampią.
To ma.
Bombsite. O, też tak.
O, on na raz to zrobi.
Minus dziewięć.
Tak. O nie.
Zapomniałem, że...
Kurde, już wolę bezpiecznie zagrać <laughs> niż broić na raz. A teraz defa kupiłem. Się wycwaniłem.
Gdzie to się? No jednak nie. pięćdziesiąt sześć.
Bez nara.
Nie.
Defuję. Kurde.
Nie zdąży.
Wiecie, nie mam, nie mam czasu. Kurde, kewa nie... Eee.
Oki na C T, flesze. Wiosna.
Firebox, firebox.
Nie daj.
Oj.
Leży się.
Palę go.
Def.
Na C T. <laughs>
Patrz.
Co wy tam stoicie?
Okay.
Plan.
Tata. Aj.
A dostał minus pięćset. Skanujcie tiketa.
Masz Negewa.
Ojej.
Eee, minus sto czterdzieści.
Nie wychylaj.
Backshot.
To dziewięćdziesiąt sześć killi.
czterysta H P dostał.
Ale też już było blisko.
Na Overwatcha to dziewięćdziesiąt sześć killi.
No. Może czekajcie, do stówy dobiję.
Sam, same backshoty lecą.
Idzie moja pierwsza ofiara.
Paka plantuj standard.
Nie!
O,
Boże!
Nie.
<laughs> to jest standard.
Mogłem pójść na tego sajta.
Kiwał.
<laughs> Kurde. Tak właśnie patrzyłem, który tam na, na A przez ścianę, który będzie się tam schylał, żeby podokładać pakę.
Ryzykownie zagrałeś.
O.
Bierzcie go z każdej strony.
Idę. Chodźcie. Help me.
Flesze dawaj, wróćmy.
Aj. Dawajcie.
Minus sto trzydzieści.
Pakę sobie palisz? A, wzięli już, kurde.
A.
siedemset H P. Dasz radę.
O nie.
Był blisko, był blisko.
Kurde, niecałe trzysta. Ładnie. To co, na remis idziemy?
Dobra.
E, drewno.
Oj. Gdzie?
Ale. Dobra, dobra.
O kurde, sam się spaliłem.
Musiałem tutaj na samym. Rampa jest. Dawaj go, dawaj go, dobrze, dobrze, dawaj go, dawaj go.
trzysta!
Wyma, pół wyma, malu, maloła, maloła.
Robi czterysta siedem.
Mega mało, mega mało. dwieście H P, dwieście H P, dwieście H P ma.
O kurde. H P masz więcej niż ja. Idź stąd. Idź stąd.
Nie masz, amo nie masz.
O nie! O nie!
<laughs> Właśnie
Ja.
Tak blisko, tak blisko.
czekałem na to, aż zacznie ładować. Jeszcze kewa nie miałem. Byłem po prostu na pestkę w głowę.
Dawać flesza.
Czekajcie.
Nie!
No nie. Mam przygwizdane.
Łapaj, nie no.
Maloła. Nie, nie ma. Minus czterysta ma.
To dużo. Nie, amo!
Minus dwieście.
Ma minus sześćset.
<laughs> Kurde.
O, kozak.
On ci wyjdzie z smoku.
Oj.
No.
G G. <laughs> Kurde, meczek śmieszny, ekstra. Ile fragów? sto jedenaście, no to Overwatch.
Future case dropnął.
O kurwa.
Kurde, jeszcze case'a zdobyli.
Kurde.
<laughs> Easy fuck.
Pieniążki.
Re- reported już.